Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym odcinku Pielęgniarki. I dzisiaj to będzie odcinek, który powinni obejrzeć wszyscy studenci przyszłego pierwszego roku pielęgniarstwa, bo to będzie taki spis treści, spis treści wszystkich moich filmów, które powinniście obejrzeć, zanim zadacie mi oczywiście pytania na prywatnie, bo widzę, że właśnie bardzo dużo pytań mi zadajecie. Ja już takie filmy nagrałam, więc postanowiłam zrobić dla Was taki spis treści, żebyście mogli zajrzeć do filmów, które będą odpowiadały na Wasze poszczególne pytania. Mam nadzieję, że Wam taki filmik się spodoba i będzie dosyć przydatny, więc zaczynamy!
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
No to dla wszystkich chętnych, już jak tu siedzicie, rozsiądźcie się wygodnie, napijcie się kawki, herbatki i zapraszam. Ogólnie tak, wchodzimy w playlistę Pielęgniarka na moim kanale. Tam jest raczej większość takich ważniejszych filmów, z których zadajecie mi pytania. Mamy odcinek pierwszy, nowy sezon Q and A, zakładam wenflon pielęgniarka. W tym filmie dowiecie się na temat, jakie są godziny zajęć na pierwszym roku pielęgniarstwa. Dowiecie się, jak zakłada się wenflon, jakie są rodzaje wenflonu. Nawet pokazuję dokładnie na prawdziwym, na moim koledze, jak zakładam wenflon, ale to tylko urywek. Co tu jeszcze? O czym tutaj mówię? Jak przełamałam się do pierwszej toalety pacjenta w moim życiu. Opowiadam o praktykach, opowiadam o odcinku także, opowiadam o przepaści lub nie przepaści, bo nie chcę też spoilerować, pomiędzy studiami a liceum. Opowiadam, gdzie było trudniej, jakie są przedmioty, ale to tak bardziej w skrócie, jeśli chodzi o przedmiotach, ponieważ o przedmiotach na studiach na pierwszym i drugim roku nagrałam również osobny film. Ogólnie to wymyśliłam, że w opisie będę po kolei linkować Wam filmy, o których mówię. Kolejnym filmikiem, jaki mamy tutaj w playliście Pielęgniarka, jest to historia oraz przyszłość pielęgniarstwa, ale tutaj to jest filmik taki um, troszkę wyjęty z podstaw pielęgniarstwa, czyli to jest jeden z przedmiotów na pierwszym roku i taka krótka historia jednej z jakby z jednej z prekursorek pielęgniarstwa. Tego nie musicie oglądać, ale myślę, że w przyszłości na studiach będziecie się o tym uczyć na pierwszym roku, więc możecie zajrzeć, nie musicie. Więc trzeci filmik, jaki podlinkuję, to historia oraz przyszłość pielęgniarstwa i tutaj jest po prostu takie informacje dotyczące jednego z przedmiotów na pierwszym roku. O tym na sto procent, na milion procent nawet będziecie się uczyć, więc możecie zajrzeć, ale nie musicie, bo będziecie się uczyć. Kolejny filmik w playliście jest to zalety kontra wady studiowania pielęgniarstwa. No nie, nie wiem, co tutaj dużo mówić, po prostu zalety, wady studiowania pielęgniarstwa, więc jeśli jesteście e, chętni to obejrzeć, chociaż już jak jesteście studentami pierwszego roku, przyszłymi studentami pierwszego roku pielęgniarstwa, nie wiem, czy jest sens, bo już jesteście, więc zostańcie. <laughs> Czwarty filmik jest to, z jakich książek korzystam na pielęgniarstwie. To jest dosyć ważny film, ponieważ było już takie pytanie, z jakich książek uczę się na pielęgniarstwie? Było, było. Więc wystarczy wkliknąć w film, z jakich książek korzystam na pielęgniarstwie. Głównie to są książki z pierwszego i drugiego roku, jakby co. Więc możecie ten film połączyć z, e, z przedmiotami, jakie są na pierwszym i drugim roku pielęgniarstwa i wtedy będziecie już dokładnie wiedzieć, jakie książki Wam się przydadzą. Następny filmik jest o mojej maturze, ale to możecie pominąć, bo już wiecie, na czym matura pewnie polega, skoro jesteście studentami przyszłego pielęgniarstwa. Przysz... Oj, źle się wyraziłam. Czy skoro jesteście przyszłymi studentami pielęgniarstwa, filmik o maturze już pewnie nie jest dla Was zbytnio interesujący, ponieważ tutaj tak opowiadam trochę, jak ja uczyłam się do matury. Jeśli chcecie posłuchać, to posłuchajcie, ale to nie jest istotne. No. Dalej. Kolejnym filmikiem jest wszystko o położnictwie, to takie jeszcze jakbyście chcieli zmienić zdanie, ale myślę, że nie zrobicie tego, więc to też nie jest istotne. Kolejnym, o tutaj mamy bardzo ważny filmik o pielęgniarstwie, ponieważ to są moje uniformy medyczne. Pytaliście się, skąd mam ten e, mundurek w owieczki, skąd mam te ładne mundurki, więc tutaj za-, zajrzyjcie do tego filmu, ponieważ przed zakupem jeszcze mundurka musicie to posłuchać, bo nie zawsze jest tak prosto, jak się mówi, że można wybrać sobie mundurek. Często uczelnie narzucają swój odgórnie. Więcej nie spoileruję, zobaczycie w filmiku. Dodatkowo tutaj dodam, bo nigdzie tego nie powiedziałam, nigdzie. Więc tak, jeśli chodzi o buty, jest dowolność na studiach. Możesz, jeśli masz nawet narzucony odgórnie mundurek, to buty już nie, także możesz kupić jakie chcesz. Ja polecam doktora Cichobiega. A druga rzecz jest taka, że dodatkowo znalazłam jeszcze jedną fajną firmę. Jeśli macie ochotę kupić sobie jakiś mundurek we wzorki i możecie sobie taki kupić, to polecam Z U S Blues. Tutaj wrzucę Wam, jak to się pisze. Bardzo polecam, bardzo dużo kolorowych i ładnych wzorków. Dalej mamy jeden z ważniejszych filmików, wszystko o pielęgniarstwie. Stworzyłam taką miniserię, wszystko o ratownictwie medycznym, wszystko o położnictwie, wszystko o pielęgniarstwie, więc Was pewnie interesuje właśnie wszystko o pielęgniarstwie. To jest takie Q and A, gdzie zadajecie mi różne pytania na temat czynności, jakie wykonuje się na pielęgniarstwie, jak, gdzie pielęgniarka może pracować, mniej więcej zarobki, ale tutaj też tak ostatnio z tego, co pisałam w komentarzach z jedną pielęgniarką, Niestety moje internetowe źródła nie podają dobrze. No nie wiem, po prostu tym się nie sugerujcie. Co tam jeszcze jest w tym filmiku? Ogólnie tak e, całe naświetlenie pielęgniarstwa, na czym polega. Opowiadam jeszcze, czy ciężko się dostać na studia pielęgniarskie i czy łatwo się uczyć, czy jest czas na zabawę, więc jeśli jesteście zainteresowani, to w filmiku Wszystko o pielęgniarstwie opowiadam właśnie o tym. Kolejny filmik jest to, czy miałam operację piersi, to o tym raczej będziecie się uczyć na drugim roku chirurgii, bo to są nowotwory piersi. Nie musicie tego oglądać, możecie obejrzeć za rok, ale nie musicie też tego w ogóle oglądać, bo będziecie się o tym uczyć. Więc to tak tylko dla Waszej informacji, jeśli tak jesteście zainteresowani tą dziedziną bardziej. Ostatni filmik to, jest właśnie, to są właśnie te przedmioty, które już podlinkowałam Wam wcześniej. Przedmioty na pierwszym i drugim roku pielęgniarstwa i tam pokazuję też swoje wszystkie notatki ze wszystkich, właściwie z całych dwóch lat pielęgniarstwa. Mam dodatkowo jeszcze filmik na kanale, bo wiem, że też byliście zainteresowani, co kupić na studia, jak się przygotować, jak notować, czy to potrzebne są zeszyty, czy co jest potrzebne. Mam filmik Back to School studia i mam nadzieję, że tam wpadniecie. To jest filmik właściwie dla wszystkich osób, które idą na pierwszy rok studiów, nie tylko na pielęgniarstwo. Więc mam nadzieję, że zajrzycie. Dodatkowo na kanale istnieją jeszcze dwa filmiki. Czy pielęgniarstwo to dobry wybór i jak przeżyć pierwszy rok pielęgniarstwa. No to tak, pierwszy rok, jak przeżyć pierwszy rok pielęgniarstwa Wam polecam, ponieważ tam też troszeczkę opowiadam o praktyce, opowiadam, jak mi się podoba to pielęgniarstwo, jak to widzę wszystko. Czy warto yy, iść na pielęgniarstwo, to jest filmik o tym, jak właściwie znalazłam się na tym pielęgniarstwie, więc nie musicie tego oglądać. Wystarczy, że obejrzycie, jak przeżyć pierwszy rok pielęgniarstwa, bo to jest też ważny filmik dla Was, bo musicie przeżyć, prawda? Musicie, bo musimy się kiedyś spotkać w przyszłości w pracy, nie? <laughs> No i jeszcze jeden filmik jest na moim kanale o pielęgniarstwie, jest to moja praktyka pielęgniarska, pierwszy kontra drugi rok, gdzie opowiadam szczegółowo, co robiliśmy na praktykach, jakie czynności wykonywaliśmy, co się nauczyliśmy przez pierwszy rok, przez drugi rok. Także to też jest taki fajny filmik, jeśli po prostu boicie się tego pielęgniarstwa i jesteście ciekawi, co Was czeka, to właśnie filmik Moja praktyka pielęgniarska jest od tego. I mam nadzieję, że już Wam naświetliłam te wszystkie filmy.
Po kolei, jak o nich mówiłam, będę je Wam podlinkowywać, więc mam nadzieję, że już więcej pytania się nie pojawią dotyczące tych filmów, bo wystarczy, że je obejrzycie i tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, tutaj takie inne niż te wszystkie, na które odpowiedziałam, to serdecznie za Was zapraszam, żebyście napisali mi o tym w komentarzu. No i mam nadzieję, że może zapomniałam powiedzieć najważniejszego. Witamy w gronie przyszłych pielęgniarek i pielęgniarzy i mam za- nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej i że w ogóle zostaniecie z nami. <laughs> I powodzenia Wam wszystkim na pierwszych rokach, rocznikach. Ym, wszystkiego dobrego, dużo owocnej pracy i przyswajajcie wiedzę. Pa!